Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z serii Nauki Płynnego Czytania. Dzisiaj spotkanie samogłoskowe. Popatrzcie, przed nami cztery litery, które są samogłoskami. E, A, O, I. Dziś będziemy je czytać w kombinacjach trzyliterowych, no a jednocześnie będziemy tak pięknie otwierać buzię, żeby słychać było różnicę między wymową każdej z tych samogłosek. Przypominam, do O pięknie układamy okrągłą buzię. Do A buzia jest swobodna. Do E lekko płaska, a I lubi się uśmiechać. A więc uwaga, zaczynają nasze buzie czytać. Startujemy. A, E, O. I wspólnie. A, E, O. A, E, O. Jeszcze raz. A, E, O. Jeszcze A, E, O. I ostatni. A, E, O. Tym razem pierwsza litera O, druga E, a trzecia A. A więc O, E, A. O, E, A. I płynnie. O, E, A. O, E, A. O, E, A. I jeszcze raz. O, E, A. A teraz pierwsza litera A, druga E, a na końcu piękny uśmiech, bo I. A więc zaczynamy. A, E, I. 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 Teraz mamy pierwszą literę E, drugą I, a na końcu A. A brzmi to tak. E, I, A. I wspólnie. E, I, A. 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 A teraz pierwsza E, druga okrągła O i na końcu uśmiech I. Uwaga. E, O, I. Wspólnie. E, O, I. E, O, I. E, O, I. E, O, I. Jeszcze raz. E, O, I. I ostatnie. E, O, I. A tym razem zaczynamy od uśmiechu, a więc od I, potem okrągła buźka do O, a na końcu płaskie E. A więc uśmiech I. I, O, E. I, O, E. I, O, E. I, O, E. I, O, E.
I, o, e. I, o, e. Kochani, na dzisiaj to tyle, a przy następnym odcinku zapraszam Was na połączenia czteroliterowe. To dopiero będzie mistrzostwo, jak uda nam się te wszystkie samogłoski połączyć w kombinacje czteroliterowe. A na razie tyle. Pa!